Siemano, witam Was, Marcin z tej strony w tą piękną, słoneczną niedzielę. Trochę jestem dzisiaj niewyspany, bo dopiero wstałem. Eee, musiałem odespać. Czekajcie, zapnę pasy, bo piszczy. Dzisiaj e, plany były takie, żeby skoczyć gdzieś w teren, ale <clears throat> wczoraj kolega miał e, urodziny, więc trochę późno wstałem dzisiaj. W związku z tym e, postanowiłem, że dzisiaj pokażę Wam, jak płuczę materiał w garażu, ponieważ mam tam trochę tego, tej szmiry do wyczyszczenia i, i zbiera się, zbiera się, zbiera się. Już ostatnio wspominałem o tym, że wyczyścimy. Wiem, że tam tych złocin będzie trochę, bo <clears throat> to jest taki materiał, słuchajcie, który normalnie nad rzeką jedziemy, płuczemy, bawimy się na miejscu. E, po czym ten materiał jest płukany z miski do miski. I bardzo często, przepraszam, zdarza się tak, że z tej miski do miski coś ucieknie. Drugi raz już tego z reguły nie mam czasu czyścić, bo nie chce mi się, albo wracam późno do garażu, czy tam do domu, albo na drugi dzień po prostu zapominam o tym i ląduje to w takim zbiorczym pojemniczku na zaśkę, na wszelki wypadek do wypłukania po prostu przy okazji. I ta okazja właśnie się nadarzyła, bo dzisiaj e, no piękna pogoda jest, ja bym się normalnie walnął chętnie na leżak i poleżał sobie w tym słoneczku. Jest, e, moi drodzy, jest luty. E, miała być zima, jest wiosna. E, także zapraszam Was, zaczynamy. <clears throat> Za chwilę do Was wrócę. Jadę tylko po e, jakieś parę rzeczy, które będą mi tutaj dzisiaj potrzebne. Zostaję w domu, nie wyjeżdżam nigdzie, więc mm, nagramy dzisiaj odcinek o czyszczeniu urobku i porządkach takich noworocznych. Także zapraszam. Zaraz wracam. Jedziemy ze starym materiałem, który jest podkładany w tych wszystkich miskach, wiaderkach, w takich pojemnikach. Będę to stosunkowo teraz w trakcie czyszczenia donosił. Eee, na razie mam tutaj tego część. Jedziemy, czyszczę to już. Nakładam sobie ten materiał tutaj u góry, woda mi go powolutku zabiera, więc yy, z racji tego, że jest bardzo skoncentrowany, muszę go puszczać powoli. Yy, używam do tego najdrobniejszej gumy czterech sekcji plus jedna średni wzór Golden Shark na końcu. Yy, no i jedziemy z koksem. No i dobra. Ten materiał jest częściowo suchy, więc on celowo tak ustawiłem tutaj końcówkę, żeby powolutku podmywała i będzie nam to zabierało.
Idziemy na jednej pompce tysiąc sto. Tak to wygląda. Dobra. Ponieważ to trochę potrwa teraz, więc pozwolę sobie, e, puszczę wam jakąś muzyczkę. Może wam się spodoba, żeby wam tutaj nie zanudzać. A ja w przyspieszonym tempie spróbuję ogarnąć to, co tu mam. Myślę, że zrobimy około pięćdziesięciu kilogramów, sześćdziesięciu tego koncentratu i zrzucę to na miskę, żeby nie generować strat, bo ten materiał w takiej formie normalnie w rzece nie występuje. Pamiętajmy, że to jest koncentrat, który jest ściągany z gumy, więc on jest już, już kilkusetkrotnie zagęszczony w stosunku do osadu w rzece, więc trzeba z nim postępować ostrożnie, ale postaramy się wyciągnąć z niego nawet najmniejszą złocinę. Także zaczynamy. Dobra, dwie te Całe zrobione. Została końcówka tej miski. Tu jest jeszcze cała miska czarnej frakcji. Tu mam jeszcze dwie trzecie już może wypłukałem z tego pojemnika. Mam jeszcze takie dwa, więc yy, na razie zrobimy przerwę. Poszło trochę tego materiału, więc poczekam, aż się dopłuczę do końca. I zaraz sprawdzimy, yy, sprawdzimy gumę, co tam zostało. I bierzemy się za następną część. Trzeba tu trochę przyspieszyć sprawę, bo się trochę zamuliło. O. Zupa, normalnie zupa. Sam czarny piach. Dobra. Dobra. Zjechało wszystko. Teraz będziemy... Teraz pozwolę sobie tutaj wyłączyć pompkę. Ale do tego muszę najpierw podnieść tył płuczni, żeby... Jest dosyć ważne ze względu na to, żeby materiał się nie przesunął. Więc unoszę delikatnie płucznię do tyłu. Ta woda mi trochę zwalnia. Wtedy odpinam zasilanie i nie generuję wtedy żadnych strat ani nic takiego. Dobra. No dobra, jesteśmy już teraz na gumie. Jadę teraz z telefonu, ponieważ tą kamerą, którą tutaj mam, nie zrobię takiego zbliżenia. Widzę tutaj złoto. Nawet fajne kawałeczki. To jest najdrobniejszy wzór. Trochę tutaj mam mocne światło, ale jest tych złocinek tutaj dosyć sporo. Zaraz to wywalę wszystko na miskę. Pamiętajmy, że to jest materiał, który częściowo wyczyszczony miskami. To, co można było. A to jest to, co uciekło z miski podczas czyszczenia. I on był magazynowany w różnych pojemniczkach tutaj w garażu u mnie. Nazbierało się tego sporo, więc dzisiaj postanowiłem to wyczyścić. Część już jakby kilka pełnych misek tego poszło, wiaderko, jeszcze została mi skrzyn- dwie takie skrzyneczki plus parę misek. Podzieliłem to na kilka części, bo no, naraz to jest za dużo, więc... Ale widzę, że jest tu kolorowo. Dosyć dużo śmieci. O, co ciekawe, tutaj pokażę Wam. Nie wiem, jaka będzie jakość tego nagrania. Masę jakiegoś ołowiu, wynalazków. O, jaka złocina ładna. O, proszę. Dobra. Zrzucam to do miski i jedziemy dalej.
No. O, taka zupa. Zupa idzie do miski. Teraz szybkim ruchem zrzucamy to do miski. Tak będziemy robili z każdą gumą, ponieważ muszę to podzielić na kilka razy, bo jest, ten materiał jest za gęsty, żeby zrobić to naraz na tak małej gumie. Później to, co nam zostanie w misce, przepuścimy jeszcze raz przez gumę.
Thinking about you every day. I'm gonna move to you, girl. I ain't messing around with your heart. You'll be my one love. One love, baby. We're together.
Dobra.
United, baby.
Ściągamy kolejną gumę do kolejnej porcji materiału.
Under one roof. The house is ours. Girl, I need your medication for my soul.
Nie chcę tego rzucać naraz. Muszę to podawać w takich porcjach, bo jest to tak gęsta zupa, że muszę dać szansę gumie, żeby sobie poradziła z taką ilością ciężkiej pracy, magnetytu i wszystkiego. Tutaj nic z tego nie zostało wyciągane, ani magnesem, więc jest to na żywca materiał z rzeki, także ciężki dla gumy, no ale będzie to równie dobrze dla niej fajny test. Zobaczymy, co ona wyłapie z tego materiału. Przypominam po raz kolejny, że to wszystko już było na misce płukane raz bądź dwa razy. Eee, a wiem, że zawsze są straty, więc chcę je właśnie dzisiaj sprawdzić, co zgubiłem, płucząc to wszystko miską przez ten cały poprzedni rok. No i dobra, montujemy ją tutaj. Kolejny raz. I mamy już za sobą, moi drodzy, większą część tego materiału przepuszczoną. Zostało mi jeszcze jedna porcja. Dobra, wkładam gumę, żeby to wszystko tutaj ciasno siedziało. Dobra, zamykamy budę. Ustawiam tą górę trochę bardziej płasko z tego względu, żeby ten materiał sobie swobodnie płynął.
Ok, szczęśliwie dobiega to już końca.
No i dobra, jedziemy po końca. E, pojemniczki wyczyszczone, miski wyczyszczone. Jeszcze mam dwa takie kontenery, ale ze względu na brak czasu dzisiaj, bo to trochę trwa, nie zdążę tego wszystkiego dzisiaj doczyścić. Chyba. Zaraz zobaczymy, ale... O, właśnie mi spadła lampa do wody. Eee... No jedziemy, powolutku jedziemy. Z racji tego, że to gęsty koncentrat, idzie to powolutku, powolutku.
Tak, żeby dać szansę gumce, żeby ona mogła sobie z tym poradzić. Dobra, zaraz wracam. Dobra, pozbierałem ten majdan, już odstawiłem na bok. Zlałem tą brudną wodę, bo mam tu trochę powódź. Kurde, nie ma warunków. Żeby było jasne. To jest ilość, która została z czterech. Cztery razy czyściłem gumę, nie, przepraszam, pięć. W stosunku do tej ilości. Jak widać, zostawię tu ślad dłoni, będzie widać, jaka to jest. To jest duży kalfas. Powiem wam szczerze, że no waży to, kurde, no sporo, myślę, że z cztery dychy, pięć na pewno. Zostało nam tyle. To był materiał, który już był przywożony z nadrzeki, tak jak wcześniej mówiłem, płukany miseczką do miseczki. I czasami tam pewnie był jakiś materiał, który był na szybko doczyszczony, więc wiedziałem, że w nim są jakieś złociny. Zostało to przepuszczone przez małą gumę. Pokażę wam zaraz jej konstrukcję. Użyłem do tego raz, dwa, trzy, czterech segmentów najdrobniejszej Golden Shark plus średni wzór na końcu po to, żeby złapał jeszcze ewentualnie jakieś fajne kamyczki, może coś uciekło. No dobra, teraz pozostaje mi wyczyścić tą miskę i zaraz pokażę wam, jak to zrobimy, bo tego piasku tutaj też jest sporo, więc jest on cholernie ciężki. No i oczywiście wypłukanie tego na misce byłoby w całości ryzykowne, trzeba by było to zrobić kilka razy. Spróbujemy to przepuścić przez jeszcze mniejszą gumę. Dobra, nie wiem, czy to tutaj widać. Teraz wziąłem tą, tą miskę, nabrałem część tego materiału. Zobaczcie, co tutaj zostaje. Nie wiem, czy muszę teraz lecieć z telefonu. To jest materiał, który jest w tej pierwszej części. Zdjąłem z tego wiaderka z góry, nie wiem. Czekajcie, może z innej strony światło, żeby było dosyć wyraźnie tu widać, jaka tutaj drobnica zostaje. Chociaż są też złocinki większe oczywiście, ale tej mąki takiej jest dosyć sporo. Eee, a przepłukałem na razie tylko, że tak powiem, jedną trzecią tego materiału. Zaraz to doczyszczę do końca. Drobnicy jest tu sporo. Bardzo drobne złoto, bardzo często je pomijamy w trakcie płukania na miskach, ponieważ jest maleńkie, często jest w kształcie kulek i potrafi się z, po prostu uciekać po misce z powrotem jako okrągły kamyczek. Nie jest to blaszka, więc... Także złociny złocinami, ale zobaczcie, jaki tu jest śmietnik. To wszystko wyciągamy Z rzek. Za każdym razem, jak wybieramy się na jakąkolwiek grzebaninę, zawsze w gumach zostaje kupę śmieci. Jak widać ołów, ołów i jeszcze raz ołów. No i jakieś części czasami cywilizacyjne. Ale samego ołowiu jest jakaś chora ilość. A przypominam, że to jest tylko ta drobnica. To jest na małej misce. Czyszczę tylko to, co nabrałem teraz łopatką z góry. Reszta jest w wiaderku jeszcze. Zaraz to wyciągnę tutaj na michę i będę jechał dalej z tym, ale ten ołów jest po prostu przytłaczający. Jest go naprawdę masa. Normalnie by to zostało w rzece i gniło tam i rozpuszczało się i ryby z tych rzek po prostu muszą być strasznie przesiąknięte tym ołowiem. No i tak, to jest miska. Przepłukałem w tej chwili to, co, to, co było w tej dużej misce, co zrzuciliśmy z gum, z miski do miski, używając takiej mniejszej. No jest tego w cholerę. Naprawdę, kurde, jestem sam zdziwiony, że aż tyle złota mogłem pominąć wcześniej, płucząc miską przez te wyjazdy poprzednie. Ehm, przypominam, że ten materiał to jest materiał, który, e, który przyjechał ze mną z, gdzieś tam z wycieczki jakiejś, e, ale został po prostu albo w pośpiechu niechlujnie wyczyszczony miską i jakimś dziwnym sposobem trafił do pojemniczka takiego zbiorczego, w którym przeleżał tutaj ładnych parę miesięcy. Kurczę, próbuję złapać jakieś dobre światło, ale coś mi tu... O. Przeleżało to w pojemnikach. No i dzisiaj to wyczyściliśmy. Naprawdę tej drobnicy jest sporo. Nie spodziewałem się tyle. Znaczy spodziewałem się drobnicy, ale nie spodziewałem się takich dużych złocinek. Widzę, że one mają kształt takich kulek, więc po, poturlało to się wszystko gdzieś pewnie. No ale cóż, dobrze, że dało się to wyciągnąć. Całkiem ciekawie to wygląda. Przeniosłem się tutaj, mam trochę lepsze światło. Nie mogę wam to tutaj złapać. Położyłem tu jeden grosz, żeby było widać mniej więcej porównanie tej ilości. Złociny są ciekawe, bardzo drobne. No i tak to, moi drodzy, zeszło trochę przy tym płukaniu, kurde, już mnie noc zastała. E, tu jest to, co udało mi się wygrzebać. Kurczę, jest tego naprawdę sporo. Powiem ci, że powiem wam, że nie spodziewałem się tych dużych złocin, bo byłem święcie przekonany, że one za każdym razem zostają na misce, ale yy, albo muszę popracować nad machaniem miską, albo... To znaczy inaczej, widzę, że one są bardzo strukturalne, więc miały prawo się poturlać, albo po prostu w pośpiechu nie chciało mi się tego dokładnie zrobić. Także To taki, żeby nie wyrzucać materiału, który przywozimy z nad rzeki, bo może się okazać, że po roku, bo to jest materiał mniej więcej z roku, który był magazynowany, możecie tyle po prostu pominąć. To jest naprawdę spora ilość, myślę, że nie jeden wyjazd ciekawszy jak na sztuki, to to jest mąka, ale jest też parę fajnych złocin, więc były sytuacje, w których tyle udawało się znaleźć w ciągu jednego dnia, a summa summarum z tych wszystkich, nie wiem, pięćdziesięciu czterech weekendów, które mieliśmy w ubiegłym roku, tyle pominąłem mieszając naszą miską, także nauczka, trzeba to robić dokładniej, może mniej się przy tym śpieszyć, ale, ale dobrze, że udało się to odzyskać. Mała guma się dosyć dobrze spisała, także przelecę resztę materiału na niej, zobaczymy, co tam wyjdzie. A to bardzo za ten, myślę, szybki, nieprzygnębiający odcinek. Porządki zimowe, przeprowadzka, więc musiałem się tego banjaju pozbyć. Widzicie tutaj, to jest ten kalfas, który został przepłukany. Jeszcze mam jeden taki, tylko muszę go odkopać spod moich kartonów, także zanim nim się zajmę, może w następnym tygodniu. A na razie dziękuję Wam, że jesteście. Pozdrawiam. Do zobaczenia niebawem. Na razie.
All you men with suits and ties, just sitting in the crowd smoking big cigars. I hope you're ready for what's coming now. I'm the one, I'm the lady that will bring you down. There's a joint on the corner where the big boys play, where the whiskey's running like the river, but they all never come for the booze and bass. I'm the one, I'm the lady that'll rock this place. That'll rock this place. That'll rock this place. Rock this place. Rock this place. Rock this place.